Idziemy otwierać kalendarze. Zapraszam Was serdecznie na otwarcie kalendarzy. O, Katarzynka tutaj będzie otwierać.
No dobra.
Czekaj, może tu przy choince naszej. Pokaż.
No. Czekaj, to jest ten od Stitcha? Dlaczego tylko jeden ma gwiazdę, a wszystkie inne mają tego różowego Stitcha?
Ale fajne, aloha. Ładne, podoba mi się.
I czekoladę.
O, i kuleczki.
Ładne, ale te inne kolory były ładniejsze, bo zielony to taki...
Dobra, teraz kalendarz. Prosimy panią o kalendarz.
No, co było?
No. Pokaż.
Który mamy? 10 nie otworzyłam. A wczoraj był 10?
O, to będziesz miała dwa. Tak.
A no tak. O.
10.
Nie wiem, jak to się stało, że zapomniałam.
No właśnie, ktoś nawet w komentarzu pisał, że powinniśmy otworzyć 10. Myśmy chyba 9 otworzyły.
No. Oj.
O, już były takie cukiereczki.
No były tam leżały.
Były. No właśnie, tam już Kasia miała takie cukiereczki.
A Dubaj czekolady mi nie dadzą.
Dubaj będzie dopiero na, wiesz, 24. Teraz daj mój, Merci.
Poczekaj, mam jeszcze 11.
A 11 jeszcze, może będzie coś lepszego.
I co to?
Bo te cukierki... Pokaż.
Nie wiem, co to. Muszę przeczytać.
No przeczytaj, zobaczcie, jakieś coś ładnego.
Która to jest? Jak to się nazywa?
Jakiś ulker. Ulker. Okej. Ulker mix tu jest. A to jest Halej. Nie ma takiej.
Nie, to pewnie mix to jeden z tych.
A właśnie, mix. No właśnie, to jest pewnie tak. To jest tak, jak Kasia mówi, w miksie.
To jest karmel? Nie, ale fajne, to ma piankę w środku.
Pokaż.
Już tak zrobiłam, ale to ma taką piankę.
No ładnie wygląda, naprawdę. A możesz teraz dać mój
No dobra.
kalendarz? Pyszne. To chyba polecasz ten kalendarz, czy nie, żeby kupić?
Polecam.
Dzisiaj ja też otwieram tutaj. Merci. Wczoraj był... A to też dziesiątki nie otworzyłam. A to była racja, że żeśmy pominęli. Powinniśmy dziesiątkę otworzyć wczoraj.
Któryś dzień zapomnieliśmy.
Zapomnieliśmy otwierać. O. A ja w Merci mam białą. Pedro lubi białą. A zobaczymy, co w 11. To się podzieje. O, 11 jest, słuchajcie, jakaś duża.
O, tak. Te lubię. To się podzielimy. Weihnachten taucht die Welt in der Licht und Freude.
Tu też masz teksty.
Tak? Właśnie, też, tak, Kasia?
Co?
Weihnachten taucht die Welt in Licht und Freude.
Mhm.
Tak? Dlaczego?
No, święta robią, że świat jest radosny i ciepły.
Mhm.
Znaczy licht, no wiesz, oświetlony, ale chodzi o ciepło.
Chodzi o ciepło. Chodzi o taką <clears throat> miłość jakby, nie? A no właśnie, tutaj też jest. O zobacz, Glück ist kein Ziel, sondern der Weg, den wir mit einem Lächeln gehen.
W ogóle nie ma dwunastki na jutro.
W ogóle nie ma dwunastki?
Nie.
Jest tu. Ach, no z tych. Dobra, będę musiała zrobić coś.
Tylko 15 i 18.
Jutro mnie czeka wyjazd, moi kochani. Będę musiała niestety zrobić resztę kalendarza. W ogóle to mamy ogień rozpalony. Bo na dworzu jest dość fajnie, nie jest wcale jakoś tam zimno, a kiedy na dworzu jest temperatura taka fajna, to wtedy w naszym domu jest zimno, bo się piec nie załącza, więc musimy palić w kominku. Ale ja uwielbiam. Uwielbiam ogólnie palić w takim kominku. A teraz, kiedy jestem trochę przeziębiona, to też potrzebuję ciepła, a mi się piec nie włącza. O Kasia, a nie myślałam.
On wygląda jak sztuczny.
Ale bardzo fajny jest ten twój sweterek.
Już pokazywałaś.
No już pokazywałam, ale myślałam, że on ci się świecił. Bardzo fajny.
Dzisiaj koleżanka mi tak pytała, czy można zapalić, a on się świeci jak lampki też.
Aha, no widzisz.
A ja muszę jeszcze jeden taki kupić, który gra, bo ten grający zgubiłam granie.
Ale zobacz, ten jest fajny, naprawdę. Bardzo mi się podoba. Chodź Kasia, pokaż się tutaj.
Wiesz, już pokazałam.
No ja wiem, ale zobaczcie, no tak piękny. W ogóle granat. Granat Kasi też pasuje.
Tata ma taki podobny.
Tu trochę jest za szeroki na ciebie, nie? Tutaj.
No.
Troszkę za szeroki, ale ogólnie jest bardzo fajny. No. I pytaliście, gdzie te sweterki kupione. One zostały, no to ja już mówię, one zostały kupione w Action.
Nie wiem. A, ale te, bo ja mam jeszcze inne.
No, także te. Ale te są w Action kupione.
Mam jeszcze Mikołaja.
Także Action, moi kochani, bardzo fajne sweterki w tym roku miało. I ja jestem zadowolona. Dla Paula też jest świetny, chociaż Paula jeszcze go nie ubrał.
<laughs> Skąd wiesz, że świetny dla niego?
No bo wiecie. No bo mi się podoba, jest bardzo fajny. Zielony.
No jest taki przeciętny, mój jest lepszy.
No wiadomo, że to by się ten podoba, ale jego jest też fajny. Mi się bardzo podoba. Dzisiejsze nasze śniadanie.
O, proszę, jakie cudne. Tam, o Jezu, dzisiejsza.
Kolacja.
<laughs> Masz rację. Dzisiejsza nasza kolacja. Zobaczcie, jaka cudna. O, sałata zrobiona tutaj przez pana.
Mister Sałata.
Mister Sałata zrobił sałatę. Proszę, jajo. Ojejka, a to pietruszka, lubię pietruszkę.
Ona jest wege dzisiaj.
Wege dzisiaj.
Jest jajo, biały ser, kukurydza.
A ser wege, czyli jest bez krowy ser?
No to jest zrobione z mleka.
No właśnie, to nie jest wege.
To nie jest wege.
Nie, bo masz ser.
Jak masz
Ale dobra, tam są, poczekajcie, tam są te hot dogi.
Ale bez mięsa.
Kasia już swojego zjadła. I tu z tyłu stoi dziecko i czeka na swoje hot dogi, więc na razie się wyłączę. Jestem w swojej piżamce z temu.
To jest piżama?
Nie. <laughs> Bluzka. W mojej bluzeczce z temu, ale dobra. To nie o tym, bo my tu chcemy testowanie zrobić pysznego jedzenia. Zaraz zobaczymy, czy jedzenie będzie dobre. Ja ogólnie lubię tą kukurydzę. A ty?
Lubię kukurydzę.
Dobrze smakuje.
I dał wszystko do nawet szpinak.
O, szpinak, pycha. Mój? Ja chciałam tylko piec.
A.
Ale lubię pietruszkę, która jest tu.
Też się jajo dał, bo ty lubisz.
<laughs> Mama ma obsesję na jaju.
<laughs> Ja mam, w pracy mam całe pudło jajek. Też. Chociaż nie wiem. Jak poniedziałek przyjdę, to nie wiem, czy jeszcze będzie jedno chociaż. No lubię jajka, no co? Ale jak byłam dzieckiem, nie lubiłam. Nie, lubiłam jajko. Ale tylko takie, no twardo. Nie lubiłam jajecznicy w ogóle.
Dobra, no?
Bardzo dobrze. Bardzo dobrze zrobiona. Pedro bardzo dobrze robi sałatę, zobaczcie. Nic, tylko jeść, po prostu cudo. I szpinak. Na surowo szpinak też jest dobry. Pyszna. Jemy dalej. Do zobaczenia wkrótce. Pip, pip.
O Jezu, nagrywam. Daj, pokaż mi te.
To jest mój.
Pokaż, co ty dla siebie kupiłaś, a co dla mnie. O!
Pachnie twoim szamponem.
Nie, ja powiedziałam, że ja nie lubię róż. O. Nie, ładnie pachnie. Dobrze. Ten może być. Ładnie pachnie. A nie pachnie wcale różowo, różano. A pisze Rosen. Może te Pinker Rosen jest lepsze.
Może mama po prostu jesteś stara i już ci się podoba.
Może jestem stara i bardziej i bardziej pasują mi już takie dla starych dezodoranty.
No bo wiesz, stare panie używają różne.
A czekajcie, zobaczymy jak Dove pachnie. Otworzysz Kasienkę? Pokaż.
No obok różanego zapachu.
No, twój jest zdecydowanie lepszy. Naprawdę. Dove jest lepszy dla mnie. A wzięłaś zero alkohol i jeszcze ze...
Patrzyłam na najdroższe.
No dobrze, ale czy patrzyłaś, żeby było zero aluminium? Mój ma. Przeczytaj. Czy ma zero aluminium? No i chyba, żeś nie wzięła zero aluminium. Ale dla mnie.
Dla ciebie.
Nie, <laughs> nie zamieniam się. Mój ma zero aluminium. Zero. Jeden i drugi ładnie pachnie. Bardzo wzięłaś ładne, tylko że twój nie ma. Twój ma aluminium, niestety.
A kto powiedział?
Nie wiem, musisz przeczytać to na pewno.
Nie piszę. Przeczytaj ty.
Ale ja nie widzę, zawsze to tak piszę. Tak zawsze jest, o, tak jak tutaj, zero aluminium. Ale tu ja tego nie widzę. Zero alkohol. No i zabrała mi mój dezodorant. No, już zero aluminium zabrała i zostawiła mi aluminium. Będziemy razem używać różyczki. <laughs> Kasia zaraz idzie do szkoły, ale dzisiaj musi oddać prezent na Mikołajki. Chłopca, którego wylosowała, to sobie zażyczył słodycze. Więc Kasia mu kupiła takie jajka, takiego Mikołaja i jeszcze takie kinderki. Nie wiem, jakiś miks tutaj tych kinderek. No i jakieś żelki Haribo. No i oczywiście kto będzie pakował? Ja. Tu już mam papier przygotowany, taśmę, nożyczki się zabieram za pakowanie. A jeszcze wam pokażę tak za oknem, jak dzisiaj wygląda. Niebo jest bardzo ładne. Zobaczcie, tam jeszcze widać księżyc. Ale fajnie. Nie wiem, widzicie?
Nie wiem, czy widać. O. O tak. Tam właśnie widać księżyc. Takie chmury są troszkę. Tu trochę jeszcze bardziej widać chmury właśnie. Moje kochane drzewko, magnolię, którą uwielbiam. No i dzisiaj jest tak więcej światła, mi się wydaje, niż ostatnio było. Ostatnio tak jakoś ciemno. Kto, moi kochani, czekał na słońce? Zobaczcie, jakie piękne słoneczko. Na razie nie będę wychodziła, bo muszę się ubrać. Ale dzisiaj się na pewno... Oj, dzisiaj się lepiej czuję, więc pokażę wam te piękne widoki. Cudowne. A słońce jest prześliczne i grzeje. Czuć temperaturę. Muszę to uwiecznić. Jaka kurtka?
Ładna kurtka. Wygląda bogato. Jest też szalika, jest taka bluzka, która pasuje, no to na pewno ślicznie wygląda.
No widzisz, ale trochę za mała, nie?
No chyba akurat.
Akurat?
No.
<laughs>
<laughs>
A my już teraz wychodzimy z domu. O Jezu, jakie rumieńce mam. <laughs> Ale dzisiaj jest ładna pogoda. Jedziemy załatwiać sprawy ważne. I tak wyszłam sobie i mówię, chciałam wam pokazać to słońce, ale z tej strony domu nie mam tego słońca. Ale już chyba lepiej mówię. Nie wiem, czy słyszycie to. Lepiej. Ogólnie tak czuję się, jakby wiosna była. Także to mi się podoba. To mi się nawet bardzo podoba. Właśnie wyszłam z apteki, w której kupiłam oczywiście to, co musiałam kupić. I zobaczcie, cóż dostałam takiego. Dostałam ściereczkę do kuchni z tej apteki. Ale fajnie. Świetny taki gift na no, takie święta przed świętami. O, taką akcję mają. <laughs> Zobaczcie. No aż byłam zaskoczona, że dostałam coś. Miło bardzo mi się zrobiło. Muszę wam pokazać Kicie. Jak się rozłożyła. Widzicie, jaka zadowolona? Taka rozłożona. Moja mała Kicia, która się stała gruba. <laughs> Dobrze odżywiona. Zobaczcie, któż tutaj leży sobie w swojej budce. Teraz jej cieplutko, słoneczko świeci. To i Kicia się fajnie cieszy tutaj. Tylko głowa i łapka jej wystaje. <laughs> Husbando, ten oto tam, nie wiem, czy dobrze go widać, ale on prosi o listy. Mówi, pani żono, idź po listy. Nie?
No.
No i co ja muszę zrobić? Oczywiście, że iść po listy. Muszę kluczyk zabrać i iść. Ale wiecie co, zanim pójdę po te listy, poczekasz jeszcze trochę?
No.
A mąż się zgadza i poczeka. Bo chcę wam pokazać, gdzie postawiłam choinkę, chociaż co prawda jeszcze nie ma bombek. Ale dzisiaj już się dobrze czuję, to dzisiaj pojadę. No i proszę, tutaj choinkę postawiłam. I to jest ta ułamana niestety, więc tak troszkę się tutaj opiera. Ale chyba, może mi się też uda w Action kupić taką gąbkę specjalną i tutaj można właśnie tą gąbeczkę włożyć nową i to wbić tego kijka tam. No i powinno się trzymać. Zobaczymy, jak to będzie. A teraz moi kochani, aha, w ogóle to jest w mojej nowej kurtce. Chodźcie ze mną, idziemy po listy. Kiciu, idziesz też? O, zobaczcie, Kicia z norki wyszła. Ona w tej swojej jaskini siedziała. O. Gazety już widzę. Gazety już są. Ja właśnie lubię piąteczek, bo o, list też jest. Jest. Na ten list czekał Pedro. Więc jest list. I są gazety. Wochenzeitung Landkreis Reutlingen. Widzicie? O, gazety. No i oczywiście pełno. Teraz przed świętami to ja właśnie lubię patrzeć, cóż takiego jest, a w szczególności lubię o tą gazetę Myla, bo zawsze coś ciekawego tam jest. A powiem wam szczerze, że na parę rzeczy poluję. Chciałabym kupić. O Jezu, jak przyjemnie. Dzisiaj jest cudownie, naprawdę cudownie, cudownie po prostu. Aż by się chciało. Aż by się chciało, moi kochani, pójść na spacer. Chyba właśnie tak zrobię. Przejdę się chyba gdzieś na spacer pójdziemy po obiadku. Dzisiaj był dobry obiad. Możecie zobaczyć moją kurtkę. Albo wiecie co? Postawię kijka i wam pokażę, jak to wygląda. Zobaczcie. Jeszcze chyba muszę wyżej. Wyżej wziąć.
Ach, jeszcze nie tak. Zobaczcie, jaka ładna kurteczka. Taka fajna. Ach, widzicie? Mówię wam, że super. Dobra, teraz idziemy. Zaniosę Pedrowi list, na który tak bardzo długo czekał. I już się nie mógł doczekać, biedny. No ale akurat przyszedł dziś. Pedro, przyszedł list, na który czekasz. Kiciunia, pani już przyszła. Przyszedł już list, na który czekasz. Proszę. To dla ciebie. Gazetki Myla przyszedł też. Przyszły też prospekty, więc możemy troszkę popatrzeć.